Dzwonimy do katolickiego telefonu znowu, tylko teraz mam nadzieję, że się dodzwonię do milszej osoby niż tamta pani. No bo mnie potraktowała bardzo niemiło. I teraz tutaj dzwonimy. Nawet nie wiem gdzie. Gdzieś dzwoniliśmy. O, jest tutaj sygnał.
Telefon zaufania, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę panią, bo ja mam problem.
No słucham, powiedz o swoim problemie.
Słucham?
Powiedz o swoim problemie.
No bo proszę panią, ja tutaj jestem zapalonym wędkarzem, proszę panią. Chciałem iść na ryby, jest brzydka pogoda, wszystko się obraca przeciwko mnie, proszę panią. Jechałem tramwajem, jeden przystanek. Myślałem, proszę panią, no to tak pomyślałem. No to co, jeden przystanek, nie będę biletu kasował. No to tam wszedłem, tutaj weszłem, wszedłem, tam jeden pies. No i tam jestem w tym tramwaju, no już jestem już niemalże tutaj vis-a-vis, tutaj, tam gdzie chciałem wysiąść. No i tutaj mnie złapali, nie mam biletu. No i mandat 108 zł 99 groszy. No i co ja mam zrobić w takim razie? Dzisiaj, proszę panią, wszystko się dzieje przeciwko mnie. Zgubiłem 100 zł. Proszę panią, naprawdę takie rzeczy się stały. Telefon mi się rozwalił. Teraz mam nowy telefon, sobie kupiłem za kasę z YouTube'a. No i proszę panią, ja nie wiem co ja...
Samo życie powiedziałabym.
Słucham?
Samo życie powiedziałabym. To tak się dzieje czasami.
No
Ja też dostaję czasami mandaty i czasami gubię pieniądze.
tak, ale nie w jeden dzień, proszę panią. Ja zawsze miałem bardzo dobre ogółem tutaj szczęście, gdyż ponieważ i tutaj się czasami w zdrapce coś wygrało. A teraz to, proszę panią, to jest, nie wiem, dzisiaj to jakiś fatum. Ja nie wiem, co ja mam zrobić, nie wiem, chciałem zadzwonić tutaj do Maćka. Zna pani Maćka? To jest ten, co wróży z tych kart Taliota, czy jakoś tak. No chciałem do niego zadzwonić, ale postanowiłem, Kuba, bo znowu jeszcze tą kasę stracisz.
Mhm.
Już nie dzwoń, nie? No i proszę panią, co ja mam zrobić? Jeszcze dzisiaj chciałem jechać do Saturna, no, kupić telewizor, gdyż ponieważ, wie pani, co się stało?
Nie wiem.
No proszę panią, coś mi się spaliło, w sensie oglądam sobie na TVN-ie tutaj szkołę i nagle coś mi przerwało, ja co się dzieje? Kablówkę nie zapłaciłem czy co, a ja wszystko pozapłacywałem. No i kurde, się tak zastanawiam, co się stało. No, aż tak nagle czuję taką spaleniznę, telewizor mi się spalił, a ja, Boże, wszystko w jednym dniu. No to co, wziąłem telewizor, bo ja mieszkam na siódmego piętra, to wziąłem siódmego piętra, wyrzuciłem. No i postanowiłem później, co ja zrobiłem, może by to się dało naprawić.
Wiesz co, ja ci przerwę, ale ty masz tak barwne życie, że powinieneś po prostu zrobić jedną rzecz. Wiesz jaką?
Jaką?
Napisać o tym opowiadanie.
Naprawdę? A kupiłaby pani taką książkę?
Naprawdę. Słucham?
A kupiłaby pani taką książkę?
Może.
Bo ja chciałem, kiedyś chciałem ulotki, bo takie w aptece czasami dają. Ja właśnie chciałem własną taką ulotkę zrobić, bo wie pani, książka to jednak